Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. Z tej strony Robert Noble. Dzisiaj tak chciałem przybyć do Was na luzie, aby opowiedzieć Wam znowu o nowej książce, o OB Życie realnym mitem. I kilka ciekawostek chcę Wam tutaj opowiedzieć, a podobno jesteście ich żądni, żądni tych ciekawostek. Już ktoś powiedział, że bardzo chętnie się wszystkiego dowie. Zacznę od takiego tematu ilości stron. Zawsze pada to pytanie. Robercie, ile stron będzie miała twoja nowa książka? I to jest bardzo fajne pytanie. No i wiecie co? Trudno jest na nie zawsze odpowiedzieć, bo z jednej strony fajnie by było, aby było dużo tych stron, aby naprawdę było co czytać, aby ta książka była gruba, aby długo trwała z nią ta przygoda. To byłoby fajne, prawda? Chociaż są zwolennicy krótkich książek, takich, wiecie, coś a la OB Lęk Pierwotny, gdzie sobie po prostu szybko przewertują, zajrzą i jest to książka, która po prostu w ich szybkim trybie życia sprawdza się najlepiej. Nie mają tyle czasu, aby czytać i czytać, aby poświęcać go właśnie na lekturę. No ale słuchajcie. Chciałem, aby OB Życie realnym mitem miała tyle stron, co Nagual Julian i OB Tajemnica Punktu Scalającego. Już mi się te tytuły mieszają. Tak dużo tych książek, że mi się miesza. Tak, chciałem, żeby miała tyle stron, co te książki. Aby pasowała po prostu do, można powiedzieć, takiej pseudo-serii, chociaż to nie jest seria, ale tak ze założenia można by to nazwać serią wiedzy czarowniczej, ponieważ, jak już wspomniałem wcześniej, od Naguala Juliana czarownictwo stało się takie jawne, no i można by powiedzieć, jakby otwiera to jakby cykl. Natomiast wiemy o tym, że tak nie jest. Natomiast jeżeli by ta książka była równej objętości, to byłoby całkiem fajnie, byłoby to spójne No i można byłoby to uznać za, powiedzmy, kontynuację, tak? Aczkolwiek wiemy, że ta kontynuacja to też nie do końca tak jest w tym przypadku, ponieważ z książkami mocy no, jest tak, że te wszystkie rzeczy dzieją się przed, po, w trakcie. No, nie wiadomo w sumie, czy jest tam ciąg dalszy, czy tam jest wcześniejsza historia. Tego nikt nie wie, tego trzeba się dowiedzieć poprzez właśnie własne doświadczenia, poprzez dociekania. Skłamałbym, jeśli bym powiedział, że tego nikt nie wie. Ja to jednak wiem. No i Cris też to wie. Także można się tego dowiedzieć. Zapewniam Was, jest to dla Was wykonalne do zrobienia i zachęcam, aby właśnie dojść do takiego etapu, kiedy wszystko stanie się dla Was jaśniejsze. I teraz tak, mamy tutaj te dwie książeczki i tak jak powiedziałem, chciałem, aby Życie realnym mitem była podobnej objętości. Nie udało się. Nie udało się tego dokonać, ponieważ już teraz wiem, że ta książka będzie troszkę grubsza. O ile grubsza? Nie wiem, nie wiadomo, ponieważ na tym etapie jest to jeszcze tajemnicą również dla mnie. O tej ilości stron decyduje bardzo dużo czynników. Poczynając od wielkości czcionki, wielkości marginesów, po jakość papieru i nie tylko jakość, co po prostu jego gramaturę. I teraz zauważcie, jak to jest z książkami, ponieważ teraz na rynku książkowym jest taka tendencja, aby książka była taka gruba, aby wyglądała na książkę, ponieważ wtedy, no to wiecie, jak coś jest takie duże, grube, no to w sumie to tak z założenia może być coś droższe, prawda? I chcę Wam zwrócić uwagę, że nie możecie oceniać tak powierzchownie książek. Spójrzmy teraz na tytuł, na przykład Podróż do Ojca Ciekawości. Mam taką właśnie książkę w dwóch wydaniach. Jest to książka Bruce'a Moena i zobaczcie. Jeden z egzemplarzy jest praktycznie dwa razy grubszy A treść jest dokładnie ta sama. Identyczna. Wszystko to samo. Sprawdziłem dokładnie. I teraz myślałem na początku, jak widziałem z zewnątrz te książki, że w tej grubszej, no to będzie czcionka jakaś taka duża, że na jednej stronie będzie, wiecie, zdecydowanie więcej czy mniej, już tam raz nie wiem, co ja sobie tam myślałem, ale myślałem, że po prostu będzie jakaś różnica, ale nie. Praktycznie jest to samo. Dosłownie tak samo się wszystko mieści, ale są zastosowane takie zabiegi, które sztucznie pompują książkę, w związku z czym ona wygląda na grubą, solidną. Tak, ja nie robię takich zabiegów celowo, aby nie wiadomo jak spompować książkę, no bo nie ma to sensu. Jak wiecie, te książki są wydawane przeze mnie, a więc już z samego tego faktu chciałbym, aby to była dobra jakość, aby dobrze nam się wszystkim je czytało, aby starczały nam na dłużej, no ponieważ o to właśnie chodzi, żeby do książki powracać, żeby z książką mieć tę relację wieloletnią. Jest jeszcze kilka rzeczy, które uważam poprawię w tej nowej książce, ponieważ jak się okazuje, tutaj zgłaszaliście mi, ja sam zresztą tego doświadczyłem, że w OB Tajemnica Punktu Scalającego, no ten margines środkowy jest no, taki mały, że trzeba naprawdę mocno otwierać książkę, aby się tam dopatrzeć, co tam jest i utrudnia to czytanie. Wezmę to oczywiście pod uwagę przy życiu realnym mitem. No i jeśli już chodzi o tę ilość stron, słuchajcie, książki mocy, które piszę dla Was, no to jak wiemy, mają różną ilość stron. Poczynając od OB Lęk Pierwotny, która ma 80 stron, jest małą, cieniutką książeczką, po OB Ścieżka Serca, która ma ponad 300 stron i ogólnie jest już ta książka gruba, ciężka, no czuć ją w rękach. Obie te książki są równej mocy. Nie można powiedzieć, że ta jest cieńsza, no to tam jest coś mniej, ta jest większa, grubsza, to tam jest coś bardziej, ta jest lepsza, bo ta jest większa, ta jest gorsza, bo ta jest mniejsza. Tymi kategoriami nie można się posługiwać, jeśli chodzi o książki mocy. Ponieważ wystarczy czasem w książce mocy jedno zdanie, jeden wyraz, który może odmienić nasz los. I miejcie to, kochani, drodzy czytelnicy, na uwadze.
To pytanie o ilość stron jest zrozumiałe, bo jednak czytelnicy chcą zawsze wiedzieć, chcą wiedzieć, jak długo będą czytać swoją wymarzoną książkę i ja to rozumiem doskonale. Niestety nie mogę Wam powiedzieć teraz na tym etapie, ile tych stron faktycznie będzie. Podejrzewam, mam takie podejrzenia, że będzie to oscylować między 260, może 270 stron. Na pewno będzie więcej niż w OB Tajemnica, a mniej niż w Ścieżka Serca. To będzie takie pomiędzy. No i właśnie to założenie, żeby te książki tak do siebie jakby objętościowo pasowały, no nie spełni się, natomiast myślę, że wcale się tym nie zmartwimy, prawda? Myślę, że jednak nie ma to takiego znaczenia. Te moje założenia na początku, które miałem, no jakby odeszły gdzieś dalej, stały się mniej ważne i podobnie było z okładką. I słuchajcie, kolejna ciekawostka, jeśli chodzi o OB Życie realnym mitem. Od samego początku, jak zacząłem tworzyć książkę, pisać książkę, prosiłem Was, drodzy czytelnicy, o to, abyście się zaangażowali, abyście pomogli mi, abyście zasugerowali, co potrzeba w tej treści, czego oczekujecie, ponieważ to jest dla mnie niesamowicie ważne, aby mieć z Wami tą relację. I tak samo było, jeśli chodzi o okładkę. Ja zaproponowałem pewną grafikę okładki, no i pytałem Was, czy Wam się podoba, co o niej sądzicie, czy zmieniamy na inną, jak to jest. Nie było dużego zainteresowania. Większość osób stwierdziła, no fajna okładka, niech sobie tam będzie, ale na ogół nie było dużego zainteresowania. Co ma być, to będzie. Nastawienie było raczej takie bierne. Jedynie Palo Santo podchwycił i chciał się zaangażować i pomógł mi w okładce, pomógł mi skorygować jej początkowy, można powiedzieć, błąd. I zaraz pokażę Wam, jak wyglądała ta właśnie pierwsza wersja okładki. O właśnie, to była taka grafika. I jak widzimy tutaj na obrazku, mamy dwie postacie idące w stronę zachodzącego słońca. Piękna, malownicza sceneria. I jak widzicie tutaj ten błąd jest taki, że są takie paski odchodzące tutaj od jednej z postaci i Palo Santo postanowił ten błąd skorygować, wymazał bardzo ładnie, że tego nie było widać. Za co, Palo Santo, bardzo Ci dziękuję za to zaangażowanie, jak również za inne Twoje działania, które mogliśmy oglądać na przykład na szorcie.
No i tak wyglądała właśnie ta grafika tej okładki, którą chciałem zastosować dla książki OB Życie realnym mitem. Jednakże coś jednak mi nie pasowało. Coś uważałem, że jest nie tak. Te okładki, które są w moich książkach, zawsze są dla mnie bardzo ważne. Odzwierciedlają to, co jest w środku, w treści i są bardzo wymowne. Zresztą mogliście to zauważyć, że zwracam na to szczególną uwagę. W rozmowach z Andrzejem wspominałem o tym i jednak na tej okładce było czegoś dla mnie za mało. No i teraz, pomimo iż ta grafika wydaje się fajna, no to nie miała tego czegoś. W związku z czym postanowiłem stworzyć kolejny projekt okładki. I tym projektem jest projekt numer 2, którego Wam nigdzie nie pokazywałem, ponieważ, jak już stwierdziłem, nie macie za dużo tutaj aktywności w tym temacie i tak nie ma to sensu, więc zrobiłem to jakby po cichu. No i projekt numer 2 wyglądał w ten sposób. I tutaj mamy na tym obrazku dwie postacie, które oczywiście idą w stronę zachodzącego słońca. Piękna sceneria, taka baśniowa, magiczna można powiedzieć. No i te dwie postacie oczywiście, ja mam nadzieję, że wy kojarzycie, o kogo chodzi. No, jeśli nie, to wam zdradzę, że jest to Nagual Julian oraz Robert Noble we własnej osobie. Tak jak zresztą na tej pierwszej wersji było. Ale jednak ta druga wersja też okazała się jakaś taka nie do końca spełniona. Odczułem, że brakuje tam czegoś. No i jak wiemy, jest trzecia wersja okładki i tę wersję już znacie. A oto ona. Tak właśnie się prezentuje. Są ponownie dwie postacie, które też idą w stronę zachodzącego słońca. Jest ta piękna baśniowa otoczka, górska sceneria, mamy też kosmos, no i przede wszystkim mamy smoka. Smok jest niezmiernie ważny w tej książce i niesamowicie bardzo i bardzo pasuje do tytułu, jakim jest OB Życie realnym mitem.
Natomiast być może macie już takie skojarzenia, że będzie to książka o smokach i jakichś innych tam mitycznych postaciach. <laughs> Nie wiem, trudno mi powiedzieć, co sobie tam jeszcze wyobrażacie, ponieważ jeszcze nie usłyszałem tego od Was, natomiast być może teraz w komentarzach napiszecie, co Wam się wydaje, co tam będzie zawarte, ponieważ w następnych odsłonach będę mówił więcej na temat książki, przedstawię Wam spis treści, krótki fragment, a więc na ten moment chciałbym, abyście Wy powiedzieli mi, z czego się spodziewacie, co tam będzie. Oczywiście już wiecie, że będzie tam wiedza czarownicza, więc będzie podobnie jak to miało miejsce w Nagualu Julianie i w Obe Tajemnicy. Wspominałem o tym, że będzie to jakby coś w rodzaju kontynuacji, aczkolwiek wiemy, że to kontynuacją nie będzie jako tako, ponieważ to wszystko się przeplata w czasie, a więc niektóre wydarzenia będą nawet przed Nagualem Julianem, inne będą po. No i to będzie takie bardzo ciekawe do odkrywania. Ale wszystko właśnie jest do zrobienia i ja Was do tego oczywiście zachęcam. Tymczasem piszcie w komentarzach, o czym ta książka będzie według Was. Co tam się będzie znajdować? Jakieś smoki? Ojej. No i jak widzicie, trzecia wersja okładki i przy niej prawdopodobnie już zostanę. Tu raczej się nie będzie nic zmieniać. Natomiast jeszcze chcę Wam pokazać. Zobaczcie, jeżeli mamy tę okładkę, to musimy sobie zdawać sprawę, że ten smok znajduje się na tyle książki. Czyli on będzie się znajdował tutaj. Jak mamy książkę, będzie jeszcze tekst na nim. Prawdopodobnie, nie wiem. Zobaczymy, ponieważ jeszcze cała będzie procedura tutaj, grafik będzie wszystko ustalał, jak to będzie widoczne. Ja bym chciał, żeby ten smok tam się znalazł. Natomiast być może on będzie właśnie jakoś zakryty, będzie tylko trochę tego smoka. Nie wiadomo. Wszystko jest jeszcze wielką tajemnicą również dla mnie. No i mam nadzieję, że te tajemnice odkryjemy. A żeby tak się stało, oczywiście trzeba wspierać zrzutkę, do czego Was bardzo zachęcam. Dołóżcie swoją cegiełkę do tego projektu, aby powołać tę książkę do życia. I stwórzmy coś razem wspólnie, aby ten świat czytelniczy wstrząsnąć i otrzeźwić z tego letargu. Słuchajcie, to tyle z tych ciekawostek na ten moment. Zapraszam Was do kolejnych odsłon. Zapraszam do aktywności w komentarzach. W następnym filmie opowiem Wam o spisie treści, przedstawię Wam, co tam się znajdzie i przeczytam Wam krótki fragment z książki OB Życie realnym mitem.
Tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie, Robert Noble, autor.